Nadszedł ten czas w roku, kiedy zewsząd zaczynają nas otaczać duchy, wiedźmy, potwory i diabły. Niezależnie od tego, czy obchodzimy Dzień Zmarłych, Halloween, Dia de Muertos, Dziady czy jeszcze inne zwyczaje, to przełom października i listopada jest czasem kontaktu ze światem umarłych. A więc dzisiaj będzie o muzycznych straszydłach, paktach z diabłem i najdziwniejszych śmierciach. Nazywam się Margo i witam Was w Muzie na szkle. Wiecie, jakie było jedno z pierwszych przeznaczeń muzyki? Wcale nie słuchanie dla przyjemności. Była ona wykorzystywana do najróżniejszych rytuałów magicznych i wierzeń. Już tysiące lat temu przy rytmach bębnów i śpiewach ludzie łączyli się ze światem duchów i bogów. Muzyka potrafiła hipnotyzować, czarować, wpływać na ludzi, wyzwalać najdziwniejsze emocje i reakcje. Jeśli się nad tym zastanowić, to możemy to zaobserwować i dzisiaj. Ile razy Wam się zdarzyło, że słuchany utwór wprowadził Was w jakiś nowy stan emocjonalny? Złość, smutek, radość, niepokój. Muzyka ma niesamowity wpływ na układ nerwowy człowieka, na układ krążenia, psychikę, a nawet pamięć. O czym kiedyś Wam opowiem, ale w innym filmie, bo jest to naprawdę ciekawy temat. Niemniej jednak nie dziwi, że muzyka od wieków jest łączona zarówno z tą pozytywną duchowością, jak i diabelskimi mocami. Nawet raz na jakiś czas wypływa nowa lista utworów i kompozytorów, którzy mają rzekomo szatański wpływ na ludzką duszę. Ale powiem Wam, że to nie jest tylko domena dzisiejszych czasów. Tak było zawsze. Czy wiecie, że jest wielu muzyków, którzy podobno sprzedali duszę diabłu za niesamowite zdolności muzyczne? Jednym z nich miał być późnobarokowy włoski kompozytor i skrzypek Giuseppe Tartini. Jak sam mówił, pewnej nocy miał sen, w którym zaprzedał duszę diabłu. I w zamian za to diabeł miał go uczyć gry na skrzypcach. Na koniec lekcji Tartini podał mu swój instrument, żeby ten zaprezentował też swoje umiejętności. Diabeł zagrał najwspanialszy, najbardziej wirtuozowski utwór, jaki dane mu było słyszeć. Po przebudzeniu próbował bezskutecznie powtórzyć tę muzykę, także w swojej słynnej sonacie d-moll, zwanej również sonatą z diabelskim trylem.
I chociaż jak sam twierdził, od tego momentu zaczął tworzyć swoje najwspanialsze dzieła, to jednak było to nic w porównaniu z muzyką, którą usłyszał w swoim śnie. Mówił też, że różnica między nią a kompozycją, którą stworzył, porusza go tak bardzo, że najchętniej złamałby swoje skrzypce i zostawił muzykę raz na zawsze. Gdyby nie to, że nie potrafił bez niej żyć. To jednak nie jedyny skrzypcowy wirtuoz, który ponoć posiadł niezwykłe umiejętności muzyczne z pomocą diabła. Na pewno słyszeliście kiedyś o kimś takim jak Niccolò Paganini. Jego wybitne zdolności muzyczne w połączeniu z szaloną wirtuozerią i dość dziwnym wyglądem sprawiły, że bardzo szybko zaczęły wokół niego krążyć bardzo dziwne i mroczne opowieści. Był bardzo wysokim i chudym mężczyzną o bladej cerze i zapadłych policzkach. Diabolicznego wyglądu dodawała mu też stopniowa utrata uzębienia. Jednak najdziwniejsze w jego wyglądzie były nienaturalnie długie, wręcz pajęcze palce. Co więcej, cierpiał na dysfonię, przez którą od pewnego momentu nie był w stanie wydać z siebie głosu. Jego nadzwyczajne umiejętności gry na skrzypcach przechodziły najśmielsze wyobrażenia słuchaczy i doskonale pasowały do krążących o nim legend. Niektórzy bywalcy jego koncertów twierdzili, że na scenie widać stojącego za nim diabła, który pomaga mu grać. Inni z kolei uważali, że sam Paganini to diabeł we własnej osobie, a z jego smyczka miały bić przedziwne promienie. Jego niezwykły temperament, nazywany często szaleństwem, sprawiał na przykład, że potrafił dokończyć koncert grając tylko na jednej strunie, podczas gdy pozostałe popękały w trakcie grania utworu. Diabelskie opowieści na temat jego osoby urosły do tego stopnia, że nawet Kościół odmówił mu pochówku na chrześcijańskim cmentarzu. Mówiło się, że to jego matka zaprzedała jego duszę diabłu w zamian za to, żeby został największym wirtuozem skrzypiec na świecie. Współcześni naukowcy doszli do wniosku, że jego nietypowy wygląd i dysfonia były efektem zespołu Marfana, czyli takiej genetycznej choroby, na którą miał rzekomo cierpieć. To jednak nie tłumaczy niemal niemożliwego talentu i umiejętności, którymi się posługiwał. Więc kto wie, może jednak jakiś cyrograf tu pomógł.
Ale muzyczne pakty z diabłem nie ograniczają się tylko do skrzypków. Robert Johnson to bluesman o niezwykłych umiejętnościach, którymi zaczarował cały świat. Według legendy chciał się on stać najlepszym, najwspanialszym bluesmanem na całym świecie. I w tym celu pewnej nocy udał się na rozdroża, żeby spotkać diabła. Ten wziął od niego gitarę, nastroił ją, zagrał kilka utworów i oddał muzykowi. Od tego momentu Johnson stał się niepodważalnym mistrzem bluesa, a jego twórczość wywarła całkiem spory wpływ na tworzącą się dalej muzykę amerykańską. Jednak jego radość nie trwała długo, ponieważ w tajemniczych okolicznościach zmarł w wieku 27 lat. I tym samym dołączył do niesławnego 27 Club, o którym opowiem Wam za chwilę.
I went to the crossroads, fell down on my knees. I went to the crossroads, fell down on my knees. At the Lord above, I'm mercy now. Say, poor Bob, if you please. He stands the crossroads, try to flag a ride. I tried to flag a ride.
A czym jest ten 27 Club? Otóż bardzo wielu muzyków, zwłaszcza tych z grona muzyki blues, pop i rock, umiera w wieku 27 lat. Byli to m.in. Jimi Hendrix, Janis Joplin, Kurt Cobain i Amy Winehouse. Przypadek? Niezwykłe talenty muzyczne często były utożsamiane ze zjawiskami paranormalnymi. Nawet w Polsce mieliśmy lub mamy pewne straszydło, które się tym zajmowało. Anklus, czyli diabeł grający. Miał ponoć zamieszkiwać najróżniejsze instrumenty i w zamian za duszę muzyka pozwalać mu grać najwspanialsze, nieziemsko piękne melodie. Szła za tym też sława i pieniądze. Ale nie potrzeba cyrografów i opętań, żeby motyw duchów, czarownic i diabłów inspirował kompozytorów do tworzenia najstraszniejszych utworów. Chociaż jest taki jeden utwór, i to bardzo znany, utwór Modesta Musorgskiego pod tytułem Noc na Łysej Górze. Opowiada on o spotkaniu czarownic na sabacie i o Lucyferze, który też tam się pojawia. I problem z tym utworem jest taki, że nie wiadomo, czy on tak naprawdę istnieje, a raczej czym jest muzyka, której słuchamy. Bo widzicie, data napisania tego utworu ma miejsce 5 lat po śmierci kompozytora. Ale nie jest tak strasznie, bo po prostu ten utwór dokończył inny kompozytor, Mikołaj Rymski-Korsakow. Tylko że nie miałoby co dokończyć, bo Musorgski nawet nigdy nie zaczął go pisać. Były tylko jakieś fragmenty w niedokończonych najczęściej utworach o tematyce diabolicznej, więc czego tak naprawdę słuchamy?
I na koniec jeden z najbardziej znanych utworów o śmierci, czyli Danse macabre Camille'a Saint-Saënsa. U nas znanego również pod tytułem Taniec szkieletów. Utwór zaczyna się 12 dźwiękami, które oznaczają wybicie północy w Halloween. Na cmentarzu pojawia się śmierć, która grając, oczywiście na skrzypcach, wzywa umarłych z zagrobu. Szkielety rzucają się w szaleńczy taniec, który trwa aż do pierwszego piania koguta o poranku. Co ciekawe, pierwszymi współbrzmieniami, które grają skrzypce, czyli śmierć, są trytony. Trytony to takie dwudźwięki, które w muzyce traktuje się jako interwały diabelskie. I właśnie taką symbolikę zyskują w najróżniejszych utworach. Mówi się, że średniowieczny Kościół katolicki absolutnie zabronił używania tego współbrzmienia, ponieważ miało ono otwierać diabłu drogę na ziemię i do ludzkiej duszy. Ale to taka legenda, ponieważ tak naprawdę kompozytorzy dość często korzystali z trytonów. Z kolei innym ciekawym elementem tego utworu jest wykorzystanie tematu Dies Irae ze średniowiecznych chorałów gregoriańskich, czyli mamy wykorzystanie bardzo religijnego motywu w dość diabolicznym utworze. Cały utwór trwa prawie 10 minut, więc teraz poleci tylko jego mały fragment, ale polecam Wam posłuchać go w całości i spróbować odnaleźć wszystkie elementy historii. I to tyle na dzisiaj. Bawcie się dobrze, nie wywołujcie duchów jak nie trzeba i uważajcie na siebie na rozdrożach, zwłaszcza jeśli jesteście 27-letnimi muzykami. Jeśli podobał Wam się film, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować tego kanału. I oczywiście wpadajcie na muzowe social media, czyli na Facebooka i Instagrama. Wszystkich utworów możecie już posłuchać w całości na naszej muzowej playliście i wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Do zobaczenia!